Dzisiejszy live jest o przygotowaniu się do trzynastu dni praktyki terapii z terapią przez ruch z tytułem, z tematem, którym będziemy pracować, to jest obfitość finansowa. Pieniądze. Pieniądze i co z nimi jest związane, czyli obfitość finansowa. Jest związane, ale to nie dotyczy tylko i wyłącznie pieniędzy. To od razu mówię, ale to za chwilę będę o tym mówić więcej. Czemu robię to wprowadzenie? Przy praktyce, którą robiliśmy ostatnio, dotyczącą wdzięczności, takiego wprowadzenia nie było, dlatego że chciałam Wam pokazać, jak tę praktykę, jak to narzędzie, którą jest terapia przez ruch, używać na co dzień, do, no tak po prostu na bieżąco. W danym dniu, danego poranka, danego wieczora można było praktykować wdzięczność za wszystko, co się pojawiło, pojawia, jest w naszym życiu. Zatem to była praktyka wdzięczności. Natomiast jeśli chodzi o praktykę z danymi tematami, które są tematami w naszym życiu trwającymi w czasie, takim jak na przykład kwestia finansowa, to wtedy zajmujemy się tą, przez tą praktykę robimy ją trochę inaczej, albo przynajmniej ja proponuję robić to trochę inaczej. Przede wszystkim ważne jest, żeby zająć się tym tematem w sposób świadomy i nie tylko w czasie praktyki, czyli na przykład w czasie tych naszych spotkań na live'ie i praktykowania terapii przez ruch, ale również pomiędzy tymi spotkaniami, pomiędzy prak- samą praktyką. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli to jest temat, który jest długoterminowy w naszym życiu, to jest dużo rzeczy, które mamy, to się ładnie nazywa w psychologii, wyparte. Czyli jak ja, ja to nazywam z kolei, działamy na autopilocie. Nie mamy nawet świadomości, że, że coś robimy, mówimy, albo właśnie nie mówimy, nie robimy, że w jakiś sposób zawsze określony reagujemy na określony przycisk tego autopilota właśnie. I tutaj ta praktyka terapii przez ruch ma pomóc nam być bardziej świadomą w swoim życiu. Na przykład ja przedstawiłam Wam kilka propozycji tematów, którymi się mamy zająć po, po tej terapii, tej praktyce wdzięczności. Była ankieta i w tej ankiecie odpowiadaliście w określony sposób, ale na przykład część osób dokonało tego wyboru nie w grupie, nie na forum, tylko pisało do mnie w wiadomościach prywatnych. Nie ma w tym nic złego. Też tak można. Ankieta nie jest obowiązkowa. Tylko że pytanie, które można sobie zadać w tym momencie jest, dlaczego robię to w wiadomości prywatnej, a nie w ankiecie. To jest, my zaczynamy te praktyki w grupie zamkniętej, małej grupie zamkniętej, tak, prywatnej, a zatem to nie jest też tak, że tutaj robimy jakiś ekshibicjonizm z przekazywaniem jak gdyby jakiejś informacji na swój temat w jakiejś bardzo dużej grupie ludzi w tak zwanych internetach. A mimo to pojawiały się wiadomości prywatne. I okej. Okay. Jednak część, czasami jest to związane na przykład z tym, że ten temat jest dla nas trudny, niewygodny, wstydliwy, no taki, który po prostu dla nas jest bardzo mocno do ukrycia. I to nie, nie dotyczy tylko i wyłącznie kwestii finansowej. Tak? Wtedy zaczynamy się na to patrzeć i zastanawiać i kontaktować, dlaczego tak jest. Gdzie jest źródło. Nie, nie, nie objaw, nie to coś, nie rezultat, tylko szukamy źródła tego tematu. I tutaj właśnie tak będziemy robić z tą obfitością finansową. Będziemy się starać pewne rzeczy nazwać i zaobserwować w naszym życiu na co dzień. Nie tylko kiedy właśnie praktykujemy, ale po prostu w tak zwanym życiu codziennym, kiedy życie się nam dzieje i co my wtedy robimy. Dlatego, że oczywiście, że zdecydowana większość z nas, jeśli nie wszystkie my tutaj mamy określoną wiedzę na temat um, tego, co mówimy, jak mówimy o pieniądzach, albo w każdym innym temacie. Mamy tę wiedzę, tylko ważne, żeby zobaczyć, na ile tę wiedzę stosujemy w praktyce, w życiu codziennym, w każdej chwili, w domu, w pracy, w relacjach, kiedy jest dobry dzień, kiedy jest zły dzień i tak dalej. Dlatego, że to obserwowanie siebie i samoświadomość też bardzo dużo nam pokazuje, gdzie właśnie są przyczyny różnych tematów w naszym życiu, trudnych, albo blokad, albo właśnie przekonań, które mamy. Ok. Pijcie dużo wody, bo ciepło jest. Zatem obfitość finansowa. W pierwszej kolejności zapraszam Was do tego, żebyście myślały, pomyślały sobie to słowo, czy powiedziały na głos to sformułowanie obfitość finansowa.
I wasze pierwsze skojarzenia z tym. Pierwsze bez włączania już analizy i logiki. Czy to są tylko pieniądze? Jeżeli ja mówię obfitość finansowa, to myślę o pieniądzach. Owszem, ale czy tylko o pieniądzach? Co dla mnie znaczy obfitość finansowa? I bardzo Wam polecam robić notatki, zapisywać. Jeśli nawet nie oglądacie mnie na żywo, będziecie oglądać to z odtworzenia, kiedykolwiek to będzie, bo te live'y też zostają tutaj w grupie na stałe, w tak zwanych przewodnikach, to ważne, żeby mieć notatnik i zapisywać. Dlatego, że teraz nawet jeżeli właśnie powiemy, to sobie tam przyjdzie do Was, nie zapiszecie tego, naprawdę uwierzcie mi, że jakieś osiemdziesiąt procent z tego, co myślimy, to zapominamy lub wypieramy. A jak zapiszemy, to już jest czarno na białym. I zapisywać możecie w notatniku w takim sensie zeszycie, ale też w telefonie. Nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby mieć takie miejsce, w którym zapisuję i to jest coś, co zawsze mam przy sobie. Bardzo często jest to telefon. Ja też robię takie wstępne notatki ze wszystkim, co mi przychodzi do głowy, jeśli chodzi o pomysły wszelkiego rodzaju, w tak notatniku w telefonie. Potem sobie to ewentualnie gdzieś przepisuję, ale generalnie telefon mam zawsze pod ręką. Inny sposób też jest taki, jeśli mam taką możliwość, to y, robię nagrania. Nagrywam siebie samą, y, żeby powiedzieć to, co akurat przyszło. Na przykład też nagrywam swoje sny. Szczególnie jak się przebudzę gdzieś tam po drodze w nocy, to no, trudno szukać długopisu i notatnika. Ja przynajmniej jestem najczęściej bardzo mocno nie, półprzytomna. A oczywiście zapisuję sny, które są w jakiś sposób dla mnie znaczące albo mam poczucie, że są ważne, więc wtedy je zapisuję. Bo sami wiecie, same wiecie, że często rano się budzimy i coś albo nie pamiętamy wcale, albo coś tam pamiętamy. I tak samo jest z taką kwestią teraz tej pracy, którą będziemy robić, jeśli chodzi o kwestię obfitości finansowej. Część rzeczy nie będziecie pamiętać. A efekt wow, czy efekt taki rozjaśniania jest wtedy, kiedy zapisujemy i czytamy to, co zapisałyśmy. Więc obfitość finansowa. Cudne. <laughs> Więc <laughs> okej, po prostu przepraszam, tu siedzę przy oknie i właśnie y, troszkę mnie <laughs> tutaj przytkało, bo dostałam dostałam właśnie jagodzianki na taras <laughs> do skorzystania. Dziękuję, Oleńka. Y, a zatem A to jest właśnie obfitość też finansowa. Te jagodzianki. To jest dla mnie też obfitość finansowa, że to, że to są pieniądze, ale to też są rzeczy, jedzenie, cokolwiek, co dostaję od innych. Niekoniecznie w prezencie, po prostu dostaję. I to też kosztowałoby mnie pieniądze, gdybym miała to kupić. A dostałam. Czyli tak naprawdę dostałam te pieniądze, tyle że nie w gotówce. I to też dla mnie oznacza obfitość finansową. A zatem sobie zapiszcie. Więc to było jakby pierwsze jakby ćwiczenie w takie przygotowujące nas do samej praktyki. I yy, też zapraszam Was do tego, żebyście sobie zapisały swoje przekonania na temat obfitości finansowej i lub pieniędzy. Bo to może być właśnie jako duży temat, taki wszystko obejmujący, albo stricte samych pieniędzy w sensie no, tak zwanej żywej gotówki. Czy to przelewem, czy rzeczywiście wypłacanej w takim papierku. Czemu to jest ważne? Dlatego, że i te przekonania mogą być i takie wspierające, i te blokujące oczywiście, bo przekonania to nie są tylko te negatywne. To są również te pozytywne, które nam pomagają i wspierają w życiu. To jest istotne, żeby właśnie zobaczyć, czy mam więcej tych pozytywnych, wspierających, czy mam więcej tych negatywnych, blokujących przypływ finansowy do mnie, czy blokujących moją obfitość finansową w moim życiu. I nie, tu nie chodzi o porównywanie, nie chodzi o krytykowanie siebie, o Jezu, mam więcej tego, o coś tam, tylko żeby po prostu właśnie być bardziej świadomą. Świadomie zobaczyć, jak wygląda ta lista. E, po co? Właśnie po to, żeby móc się nią zająć. Żeby zająć się to, tymi, które nas blokują i zacząć z nimi pracować nad tą uwolnieniem się od nich, ale też, żeby zobaczyć te, które nas wspierają i więcej i bardziej świadomie z tych przekonań nas wspierających korzystać. Na co dzień. Dokładnie tak. Nie od właśnie warsztatów do warsztatów, od praktyki do praktyki, od spotkania takiego czy innego do spotkania, tylko po prostu na co dzień, w życiu, kiedy się budzisz rano, jesz śniadanie i zaczyna się dzień, jak co dzień.
Więc to są te dwa tematy, które Was zapraszam, żeby sobie zrobić, przygotowując się do tej praktyki od jutra, od poniedziałku. Zaczynamy tę praktykę siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, nie przypadkiem. Dlatego, że jutro jest, już właściwie jest, księżyc w nowiu, chyba w raku, jeśli to dla kogoś też zodiakalnie jest ważne. A nów to jest taki nowy, to jest właśnie taki nowy początek, tak? Ja jestem człowiekiem mocno księżycowym, ale u mnie właśnie najczęściej bardziej na mnie mają wpływ nowie księżyca niż pełnie, bo pełnia jest tak postrzegana jako ta, która w jakiś sposób na nas wpływa, ale nów moim zdaniem również, na mnie na pewno. I to bardziej niż pełnia. Nowy początek. I to jest właśnie startowanie z czymś, co chcemy w naszym życiu zmienić, pożegnać lub wzmocnić. I lub wzmocnić. W kontekście tego, co nas wspiera i chcemy mieć tego więcej w naszym życiu. Też przy każdej praktyce będę omawiała jeden temat dotyczący obfitości finansowej i zapraszała Was za każdym razem do tego, żeby robić to wspólnie albo robić to dla siebie też. Dokładnie tak. Zatem to tyle na dzisiaj. Życzę Wam udanego wieczoru, udanego dnia, w zależności od tego, kiedy będziecie mnie oglądać. I widzimy się już na praktyce siedemnastego lipca, poniedziałek, czyli dla mnie jutro, w momencie, kiedy nagrywam to wprowadzenie. I pamiętajcie, wszystko jest z Tobą w porządku. Wszystko jest ze mną w porządku. Nigdy nie jesteś sama. Nigdy nie jestem sama. Pozdrawiam.